Dzień dobry, z tej strony Sztahe to ja. Eee, I to są pierwsze nagrywki odnośnie kanału gamingowego, tak jak mówiłem w poprzednim streamie. No to nie, to bardzo serdecznie zapraszam też na kanał na Twitchu. Tak, i podczas tego zapomniałem powiedzieć, bądź raczej skapnąć się, że mój mikrofon jest jednokierunkowy i niestety w filmie są niektóre momenty, w których e, wycinki są nagłe i czasami wychwytuję i, prze i nie przechwytuję. Tak, e, postaram się to jakkolwiek w montażu usunąć i w przyszłości też się tym zająć. A przy okazji zapraszam Was do miłego oglądania tego filmu i nie zapomnijcie o, o subskrypcji, lajku i komentarzu. Bye! No, więc przechodząc do Satisfactory. Wracając do e, Satisfactory, oczywiście mam, mógłbym wejść na swój save, taki prywatny save typu, że po prostu mam tam jakieś swoje rzeczy, znaczy no testuję po prostu tą grę, nie wiem jeszcze wielu rzeczy, ale no na pewno tam to jest taki mój save, gdzie po prostu testuję jakieś rzeczy odnośnie... O Jezus, ale mam ten, ała, ale to boli. A odnośnie to będą tam wszystkie jakieś rzeczy różne, inne duperele. A zaczynamy nową gierkę, nowa gierka, to zaczniemy sobie tu, e, albo, e, albo sobie zaczniemy Dune, e, e, Dune Desert i nazwiemy sobie to po prostu nagrywki. Nagrywki. Oczywiście nagrywki to jest taka nazwa robocza, bo prawdopodobnie to się jeszcze inaczej będzie nazywało. <laughs> Po prostu to się jeszcze inaczej. I sobie pięknie logujemy i za chwilę się widzimy, jak się wygeneruje.
Instructional video is a summary of your impending duties as an exoplanetary pioneer for FICSIT Incorporated.
No, jesteśmy, świat się już wygenerował. Pięknie, elegancja, pancia, tylko zmniejszę trochę.
FICSIT pioneers have three cyclical assigned pillars of work to ultimately accomplish project assembly.
A no i będziemy lądować na pustyni, na piaszczystej pustyni, gdzie w sumie nic nie znajdziemy oprócz piasku.
Use provided blueprints to build the necessary buildings.
W sumie kij wie, czy znajdziemy piasek, czy znajdziemy cokolwiek innego.
Chart the planet and gather resources to provide desired results and improve your infrastructure.
Dobra, bla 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 bla, jak ja Boże tego nienawidzę, tego głupiego tego,
Make sure to report any unusual discoveries to R and D for analysis.
a, głupiego gadania.
Expand your factories, outposts, and pipelines through automation and augmentation.
Tak, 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 pierdziel, pierdziel, ja posłucham. I Jeruna, ale się dygam.
That's it. Get to work and be effective.
Naprawdę, ja się tak bardzo stresuję tymi nagrywkami, ja się bardziej stresuję niż streamowaniem.
Warning, planetfall imminent. Please remain seated during full procedure.
Bo ja dawno nie nagrywałem, ja chyba z dobre dwa trzy lata, od, ja już się odzwyczaiłem od nagrywania, więc to jest niezłe kombo.
Atmospheric entry in five, four, three, two, one. Planetfall procedure initialized.
O, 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 już lądujemy, czekaj, telepie.
Tak, noszę czapeczkę i to będzie dość stały widok, e, i ponieważ mam długie włosy i mnie włosy podczas streamów czasami wkurzają, jak gram sobie porta czy coś innego. Ja, więc no. Dobra, ale już jesteśmy. Załadowało się. Pięknie, elegancko. To mi pasi, to mi. To mi pasi, czekaj sobie jeszcze tylko. Zrobię na chwilę tam. Ja sobie dam poduszkę tu, żeby czuć się bardziej luźniej.
Planetfall complete.
I jesteśmy.
Please ensure the integrity of your multi-purpose exploration suit is at one hundred percent.
Dobra. To nie zarąbał mi monitor stary, nie? Dobra, pięknie.
Remember, efficiency first.
A weź może ten, nie?
Godspeed.
O, builder weź. Ehehe, dobra. Dzień dobry. I witamy na pustyni.
Welcome to Planet Massage two A B B, your designated sector in the binary star system of Akicha.
To jest pustynia.
I am Ada, also
Dobra, nice, ty jesteś Ida. A...
First objective. Please dismantle the note.
Dobra, to tam pominiemy sobie. A, i teraz tak. Witamy na pustyni. Eee, bank. Tu. I teraz musimy sobie po pierwsze bazę zbudować.
All important exit data and communication is recorded and stored in the codex, including these steps.
Bazę postawimy chyba tu na razie. Tak, tak szczerze, tu na razie sobie zbudujemy bazę. Pięknie. No. I czemu mi się baza nie zbudowała?
Congratulations, you have unlocked fifth objective.
Czemu mi się baza nie postawiła? I baza mi się nie chce wczytać. <laughs> Mam dosłownie pusty ten. Dobra, upgrade, co tu potrzeba? Select. A, dziesięć tych, czekaj. Dobra, a, to po pierwsze trzeba... Czekaj. Po pierwsze trzeba sobie znaleźć jedną rzecz. Ore. I ore jest tam. I uuu, ile tej rudy tam mamy? dwa T. A, dobra, czekaj. Dobra, używamy sobie tego elektrykala.
Bang, pięknie. A potem po odcinku zobaczę po nagrywkach, yy, czy czemu mi się nie chce baza wczytać, bo to jest bardzo dziwne.
The remains of this creature might shed light on how to increase chances of survival. A new research.
Dobra, mamy tutaj pierwsze dwa irony. O, nice, ile o, pięć, o, tak, tak mi rób, dobra. Mamy dwadzieścia trzy ironu. Nie, po, o, tam jest jeszcze pancerz, to fajnie, to sobie pójdziemy jeszcze potem pancerz. Bang, to sobie pójdziemy jeszcze potem. O ty dziadzie. Dobra, dawaj mi pancerz i nie marudź. Dziadzie jeden. Ech, o Jezus. O matko, tak słychać? Będę musiał to potem wygłuszyć. A, znaczy wszystkie jakieś szelesty usunąć i hałasy. I to zrobię to teraz. Wracając do nagrywek i fajnie mi kamery wywaliło. E, wracając do naszych e, pięknych rzeczy zwanych sztabki i inne gówna. E, musimy sobie pójść tu, mm, zrobić sobie sztabki. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma i dziewiąta i dziesiąta, bla bla bla. A teraz robimy iron ingoty. A to się szybko robi, to nice. Tu i robimy sobie, wrzucamy upgrade hub. Aha, dobra, bo to takie, bo te. A, to mamy następne, tier zero.
Congratulations, you have unlocked building, workshop, equipment, portable miner, inventory, additional slot, hub feature, personal storage.
Mm. Dobra, tak, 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 wiem, wiem, wiem o tym.
Sixth objective.
Tak, wiem o tym. A, upgrade, dobra, co tu trzeba? Trzeba tu tak, tak, dwadzieścia tych. Tych, tych, tych główien. Eee, i jeszcze plate'y trzeba zrobić dziesięć. Powiedzieć wam fajny... W sumie to za chwilę wracamy. Eee, za chwilę wrócę, jak zrobię już. Będziemy, pod, żeby zrobić ten, ten, ten. E, Hub Upgrade dwa. Dobra, e, wracam znowu. E, zrobiłem już te plate'y i te rurki. Nice, mamy dom. I mamy
Congratulations, you have unlocked hub feature, biomass burner.
prądownicę, nice. E, I teraz w sumie można przejść do jednej rzeczy zwanej Hub Upgrade.
Scan your feature, copy, build buildings and recipes, which can be found in the build menu and craft bench respectively.
O matko.
Seven.
Dobra, bla bla bla, tak, wiem o tym. Nie musisz mi mówić. O Jezus, ała, ale to musiało boleć. A, znaczy mam podsłuch od mikrofonu, więc ja słyszę wszystko i to boli. A, dobra. Trzeba tak, miedź jeszcze znaleźć, copper. Dobra, po pierwsze trzeba jeszcze stworzyć production, smelter. To, co trzeba do tego? Iron plate razy sześć i iron rod razy, czekaj, mm, tu. I to dodam sobie do tych. I, <laughs> dobra. Yy, żebym już mógł po prostu już kontynuować jakkolwiek sobie ułatwić robotę. Yy, no, więc za chwilę się widzimy, jak będziemy już stawiać pierwsze, yy, no, jak to się nazywało? Drille. No, e, więc wracamy e, z tym i mamy sobie pięknie, elegancio dwa drille. Teraz muszę zobaczyć jedynie, co potrzeba do wier... Dobra. Chyba wiem, o co chodzi. A nie mogę sobie tak, bo muszę to... Muszę postawić sobie to na tym, bo inaczej... Nie, żeby zautomatyzować sobie to. Nie. O, nice. Dobra, jeden i stawiamy drugi. A, a po drodze już tu przynajmniej mamy jakkolwiek. To niech się rozłoży. W ogóle ładna animacja, to muszę przyznać. Nice. To jest akurat ładne. Pięknie się wierca. Dobra, i niech się kopie, a ja idę zrobić, idziemy zrobić upgrade trzeci huba. Żeby już mieć przynajmniej tego huba zrobionego, pięknie, elegancia. Mm.
Tutaj pięknie, eleganto. Idziemy tu, tu. I teraz w ogóle pokażę wam fajny patent. E, bierzecie sobie coś ciężkiego, może być to pudełko czy coś. Stawiacie sobie na lewym przycisku, zostawiacie i się samo robi. I wy macie wolne ręce, fa, fa, fa. I se tak czekacie pięknie, elegancio, fajnie. Dobra, a jeszcze miedź muszę znaleźć. Dobra, to za chwilę znajdziemy miedź, ale to sobie za chwilę poszukamy tej miedzi, której, która nam jest potrzebna. I potem zrobimy upgrade hub, upgrade trzy i pięknie, elegancio sobie to zrobimy. O, może jakieś tutaj filmowe wstaweczki zrobię. Zobaczę, zobaczę jak. Ale może jakieś filmowe wstaweczki zrobię pięknie na początek. No coś tak, o, to będzie dobre na pierwszy odcinek, żeby ładnie zaprezentować się na odcinku. Pięknie, elegancie. No więc wracamy za chwilę, jak e, będziemy robić hub upgrade trzy. Alright. E, jesteśmy przy robieniu huba upgrade'u trzy. E, pięknie, elegancio. Wow, a to musiało by was boleć. Współczuję wam. Upgrade trzy. O, pięknie, nice. No. I za chwilę będziemy mieć takie ciszone.
Congratulations, you have unlocked the scanner feature, Limestone.
O, nice. E...
New building.
Tak, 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 limestone, limestone. Tak, wiem, o co chodzi. Dobra, co tu potrzeba? Czy mamy już te smeltery? Znaczy nie smeltery, tylko konstruktory. Ale ja nie potrzebuję konstruktorów, tylko ja chcę te wiertarki. Co one dają? Cover się. Um, no to widzimy się znowu przy upgrade'zie number four. No, e, więc jestem z powrotem. Mam inaczej ustawiony mikrofon, żeby bardziej mi było wygodniej, żeby mi lepiej było. A i teraz tak, mamy siedemdziesiąt pięć tego, dwadzieścia pięć tego, czyli cable i konkretu. I lecimy i mamy już. I upgrade piąty, upgrade piąty, o wreszcie. Ech. To może już pominę ten etap, gdzie po prostu jeszcze widzimy się ten, pominę i widzimy się, jak będziemy już stawiać te drille po prostu. I tyle. Okej, okej, wszyscy się zgadzamy.
Objective. Complete hub upgrade six.
Dobra, alright.
Hours, zero nine minutes.
Eee, będziemy teraz stawiać te drille. Udało wreszcie mi się to odpiąć. Znaczy nie odpiąć, ale odblokować. I teraz możemy sobie wziąć. A jak to się bierze? Pick up miner.
Pick up miner dwa. No i tam jest trzy i cztery. Ale to na początku sobie zrobimy żelazo. Eee, tylko sobie muszę ustawić to na piątkę. To na sz-, to wait. To na piątkę, to na szóstkę, to na siódemkę. I teraz tak, co było potrzebne do tego? Bo trzy będę potrzebował, czyli tak. trzydzieści konkretu i iron plate'ów trzydzieści. O kurwa. <laughs> Jezus Maria. To jest niefart jakiś życiowy. A, a nie mogę tej, czekaj. A czy smelter nie jest tani? Potrzeba dwóch tych. Czekaj, ty, to sobie wrzucę po prostu może do... Na początku zrobię sobie... Ile mam miedzi? osiemdziesiąt. To zrobię sobie ty smeltera na początku. Zrobię sobie smeltera elegancia. Tu, tu, bang, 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 bang. Eee, cable. Tu. I se zrobię... Co było jeszcze? A. Jeszcze było potrzebne e, iron rody. Iron rody mam. Tylko muszę sobie ingoty zrobić. Raz. I se po prostu wrzucę to do Smelterixa, żeby po prostu już se ułatwić e, smelter. Czy ja naprawdę nie zrobiłem tych, tych, tych rodów? No ja czasami tak nie myślę. No, no ale wejdź tu. O, nice. No. Chodzenie tutaj będzie czasami tak u, taką udraską. Bang, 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 bang. Dobra. I teraz tak. E, mamy dwie biomasy. Tylko że ja nie mogę... Sulfur. A nie. Okej. Okay. Smelter. Stawię sobie na razie smeltera i za chwilę się widzimy, tylko idę sobie pozbierać biomasę, żeby ją przerobić.
Zaproponować pieniążki za, w zamian za zdjęcie z poprzedniego wieczoru.
Okej, e, wróciłem. O Jezu, zapomniałem sobie włączyć odcinka, pardon. E, no i tak, e, mam już pięknie ten. Teraz tylko sobie podłączyć to tu i sobie przytopimy na początku. Co to jest? Iron ore. I niech się to topi. Idę sobie tylko Dobra, jedna rzecz. Pierwszą rzeczą jest taką, że sobie muszę zrobić... Chciałbym zrobić magazyn wreszcie na to, co tam było potrzebne do tego. Eee, czekaj. Storage. Co tam było potrzebne? Trzy, dziesięć tych i osiem rodów. dziesięć plate'ów. E, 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 czekaj. A, dziesięć plate'ów, dobra. To sobie muszę zrobić kilka sztabek. Pięknie, elegancja. I będzie git. Dobra, zrobię sobie tyle. O, o, bang. No, i tu dycha tego. I dycha rodów. I teraz tak. Stawiamy sobie tu. Z kontrolem. Bang. E, trójeczka. Trzy. A, dobra. Dobra, tu i se za chwilę jak jeszcze konstruktora zrobimy, żeby nam już przynajmniej se plate'y z, z, z fajnie zrobić. Dobra. Pięknie. Ops. Tu i teraz tu i to jest iron ore. A to jest copper ore. Dobra. A, mm, teraz czekaj, co nam było potrzebne? Nam był jeszcze konstruktor. O, dobra, konstruktor potrzebuje tych śmiesznych płytek, takich dziwnych płytek. Mam je tu? Mam. Potrzeba tak. Tego, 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 tego. A potem jeszcze były scrolle potrzebne, czyli do tego rody są potrzebne. Tu. I teraz ops, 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 ops. A, o, dwie płyteczki. Bang. Co jeszcze było do konstruktora zrobione? Nie, nic nie było potrzebne. Było tu z kontrolem. Pięknie.
Hops. E, tutaj są plejty potrzebne. I teraz sobie go pięknie podłączymy do tego. Tu. I tutaj wrzucamy tu. O, nice. No i mamy pięknie zrobiony ten. I teraz potrzebujemy znowu jeszcze magazynu, bo ja to jakby ja mam lekko już wiem, jak to robić. A, minimalnie. A jeszcze tylko tak. To płytki za, tutaj za chwilę będą. O, pięknie tam wylatują, dobra. Tu i tam jeszcze rody były potrzebne, nie? Tak, dziesięć rodów. To czekaj, sobie muszę wziąć stąd. Hop, hop. Dobra, może być. A, wezmę sobie z tego, z prepalary. I teraz robimy rody. dwadzieścia dziewięć rodów. Bang, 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 pa, kurwa, leci. Dobra, i teraz tak. Tu, hop. Dobra. Plate. A, pięknie. Nie to. Tu. O, nice. I pięknie. I teraz się zaczynamy zabawę piękną, elegancią, bo jedną rzecz już mamy. Teraz co było potrzebne nam do tego? Eee, do, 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 do tego. trzydzieści tych e, konkretów jeszcze. Od konkretu zaczniemy. Ile ja mam milestone'a? Milestone'a mam pięćdziesiąt dwa. Potrzebujemy trzydzieści konkretu. Dziab, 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 dziab. Skończył się. Idziemy tylko sobie po konkret. Yy. Mm, idziemy z tego. O, jest ten fajny turbo ślimak. Gin tempo fajo. A bierzemy sobie Blue Power Sluga. Już jednego po drodze też znalazłem. A już wytestowałem co po niektóre, że, nie, że to fajnie. Gdzie był ten limestone? On był chyba tam. Bo tu było. O, tu jest ten. Dobra, tu jest jeszcze to zwierzątko z tym organi organization.
Dobra, trzeba to szybko out. Bang! Boom! Elegancia, prancia. <laughs> Dobra, e, szybko sobie w sumie rozłożę jednego tego drilla. Niech se działa pięknie. No. I za chwilę się widzimy, jak przygotuję sobie wszystkie materiały na ten, na minery i na podłączenie sobie urządzeń. Więc za chwilę jest, się widzimy. Okej, wracając do tego, mamy wszystko zrobione, tam się robią, jeszcze przerabiają inne rzeczy. Eee, dobra, możemy pójść stawiać pierwszy drill. No, pierwszy drill. No i w sumie na tym będziemy mogli zakończyć po postawieniu pierwszego drilla. Eee, bo jeszcze to trzeba zmontować, a żeby to zmontować, to to będzie kupa roboty. No kurna, jeszcze mi brakują ten. To jest pech. To jest pech pechów, nie? Dobra. Mm, mogę już tu sobie przełączyć i dać sobie to na to. Eee, trzydzieści tego. Czemu to nie wchodzi tam? Mm-hmm. Dobra. Mm. No to możemy w sumie postawić sobie pierwszy ten słup. Pierwszy słup pójdzie na żelazo, tak szczerze. Teraz myślę. Uznajmy, że był tam robiony odwiert specjalnie po to, żeby mógł się tam kabel zmieścić, ok? Nie wnikajmy w to. No kur... Dobra. Raz. I drugi. Czekaj, a, piąty tu.
No. I mamy już postawione ten. I tak. Mm, mm, mm. To ja wam dziękuję a, za ten film. To był pierwszy film, tak szczerze stresuję się do teraz, ale jest już taki lepszy luz. Dziękuję wam za to, że obejrzycie to, zostawcie łapkę i suba. I oczywiście wpadajcie też na mojego Instagrama, TikToka i na mojego Twitcha po więcej kontentu z takiego bardziej z live'ów, na żywo kontentu. Cześć siemano, no i cześć!